No dobra, to dokończmy, dokończmy tą partię jakoś w ciekawy sposób. Szczerze mówiąc, nie do końca mam pomysł jak. Nie umarli, czyli to jest akurat dobre rozwiązanie, ale nie wiem, czy przypadkiem to nie będzie lepsze. Gdybym dostał e, drugiego Amalgadona, to by było super, to bym się bardzo cieszył. To może się przydać. Hmm. Magnetyzm, prowokacja, furia, wichru, super, tylko nie mam na co to nałożyć. E, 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 e. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Może zróbmy tak.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Zróbmy tak. To sobie wezmę do ręki. Tak na razie na zasadzie, żeby mieć. To możemy sprzedać. Będzie mało złota. Nie umarli.
Ja niczego się nie boję.
Spróbujmy tak.
Oprócz myszy.
Mm, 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 mm. Znaczy nie pamiętam, jak jest z pulami, ale jako że on bardzo się opiera na tym, to postaram się mu to zabrać. No zobaczymy. Nie wiem, czy Rostat będzie wystarczająca.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Wydaje mi się, że nie, bo one miały po jakoś plus dwadzieścia pięć. Co może być problematyczne. Hmm. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw tego. Jestem bardzo tego ciekaw. Wydaje mi się, że nie powinienem mieć problemu.
Żeby to zakończyć. Ale Hearthstone jest tak randomowy niekiedy, że partie, które wydają się sto procent win, to znaczy <laughs> tracker pokazuje mi sto procent win, ale nie wiem, czy tracker ogarnia na przykład mm, kolejne summony, kolejne summony i tak dalej. Więc moje duże statystyki tak naprawdę <clears throat> trochę się kończą. Tutaj boska tarcza wystarczy, że na te dwie karty zostanie zarzucona. No okej, akurat boska tarcza bardzo dobrze wpadła, ale no, on ma całą planszę jedenaście jedenaście. Więc <coughs> tu wygrałem. Spoko. Tylko pytanie za sto punktów. Co dalej?
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Co dalej? Bo problem jest taki, że za bardzo nie mam pomysłu. Chociaż mam pewien pomysł. Eee...
Zabezpieczenia wyłączone. Serwomechanizmy żniwne włączone.
Mm, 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 mm. Może tak spróbujmy?
Wynajmij rekruta, póki możesz. Wynajmij rekruta, póki możesz. Dasz sobie radę, masz dużą przewagę.
Wiem, że to było ryzykowne zagranie, ale wykoszenie mu większej części planszy jednym atakiem bardzo mnie przekonuje. <coughs> Tym bardziej, jeżeli mogę zaatakować dwa razy, to podoba mi się ten pomysł. I tu już nie powinienem mieć problemu, żeby to wygrać. Jednak praktycznie czterysta ataku to jest jednak coś, co rozwiązuje wiele problemów. To mi się bardzo podoba.
No, tutaj nie miał podejścia. Te dwa duże ataki naprawdę w momencie, kiedy on nie miał prowokacji, rozwiązały moje problemy. Z czego bardzo się cieszę. Nie patrzcie na rangę, bo ja nie gram w Hearthstone'a gdzieś tam, żeby wspinać się na rangach, tylko po prostu jakieś fajne highlighty z rozgrywek. Na zasadzie jest coś fajnego, to po prostu nagrywam.